Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale, witam Was w H M-ie. Ym, pokażę Wam dzisiaj troszeczkę nowości, jesiennych nowości i mm, przymierzę Wam taką ym, sukienkę, szmi-, szmizjerkę, którą y, chyba mi się wydaje, że już przymierzałam kiedyś. Y, mi się bardzo podobała wtedy i nie pamiętam, jaki rozmiar wtedy przymierzałam. Teraz wisiał tylko jeden, jedyny rozmiar M i ja jestem tak pomiędzy S M, także jestem bardzo ciekawa, czy, czy będzie pasowało. W każdym bądź razie u nas jest chłodno, długie spodnie, ale nadal wzięłam sobie laczki, bo mam czerwone paznokcie i chciałam, żeby było widać po prostu tak. A że samochodem jeżdżę, to tyle nie zmarznę, a w centrach i w galeriach jest ciepło, także przeżyję. Dobra, zaczynamy. Tu przymierzam taką sukienkę, szmizjerkę jakby. I ona ma tutaj, widzicie, ja nie wiem, ja chyba ją przymierzałam, co tak chwaliłam strasznie, że tu ma takie przeszycie. Tu jeszcze można sznurek sobie przepasać. Ym, I tak mówiłam wam, że tak spada fajnie na dół. Nie wiem, nie pamiętam, ale coś takie, nie wiem, tak mi się kojarzy. Ym, fajny ma kołnierzyk. Tu ma na guziczki, oczywiście tu mam top, y, pod spodem, ale ma tu guziczki i one są takie, że ciało będzie widać. Nie, jest tam trochę materiału pod spodem, myślałam, że tak. Ym, nie ma kieszeni, ale ona jest fajna i faj-, fajne ma ramionka takie, wiecie, takie a la kimono, ale tak fajnie opuszczona ta linia ramion i to fajnie wygląda i jak taka jest koszulkowa, to ja nie lubię. Ej, to jest fajne, muszę zobaczyć, ile to kosztuje. pięćdziesiąt koron teraz jest przecenione. Nie wiem, takie jakby plamy gdzieniegdzie takie żółte ma, albo to tak ma być. W każdym razie sukienka mi się podoba. Fajna jest. Wiskoza. To czuć. Guziczki takie materiałowe. Chyba sobie ją kupię, dlatego że ona mi się naprawdę podoba. Jest taka wygodna i długość fajna. I to jest tak, wiecie, to, to jest takie coś, że można to ubrać. Na przykład zawożę dzieci do szkoły tak szybko, żeby się ubrać, wiecie, spódniczka, bluzka trzeba dopasować, a to jest taki jeden strój, takie i w deszcz może być swetr, na to można ubrać, czy kurtkę. Takie, takie szybkie, taka jesieniówka. Fajne to jest, kupuję to. Tylko muszę się przyjrzeć, Nie wiem, czy to jest zmiana koloru przez słońce, czy tak ma być, czy mi się wydaje w tych tu światłach. Lecę dalej. A tutaj już, a tutaj tu jest taki wypał, nie wypał. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Print jest bardzo ładny. To są takie kwiaty, liście polne, ym, w takich jesiennych kolorach, czyli pasuje bardzo do jesieni. Yy, to jest takie rozpięcie tu, rozcięcie na, na boku i jest minimalnie dłuższa niż z przodu. Krótki rękawek, taki dłuższy. Mi się wydaje, że ja powinnam mieć S-kę. Ja tu mam, przymierzam sobie M-kę i widzę, że jest dużo za duża, ale bardzo fajna rzecz. Taka milusia z wiskozy sto procent. Yy, tutaj ma, wiecie co? Myślałam, że to jest guziczek, ale tu nie ma guziczka, tu można rękę włożyć. Tu jest po prostu zszyte gdzieś i taka mała stójka. Bardzo fajna rzecz, ale to nie jest taka, że uroku dodaje. Chyba tak wiecie, po domu, taka podomka, jak ja to mówię, no to jest jak najbardziej. Rozmiar jest jak zwykle za duży, no ale myślałam, że M K będzie dobra. Także jakby był mniejszy, to może by było tak, może lepiej by było. Chociaż całkiem tak by nie było, minimalnie się, może X, X S by musiała mieć. Nie wiem. No w każdym bądź razie to tak wygląda. No, jak na jesień, to taką, wiecie co, cieplejszą spodnie oczywiście pod to, albo jakieś takie grube rajstopy, kozaczek, to tak. No i kurtka na to, ale tak, to musi być taka ciepła jesień, jeżeli <laughs> miałabym tak sobie pomykać. Fajna rzecz, ale chyba nie całkiem na mnie, ale print jest boski. Nie wiem, czy Wam się print podoba, ale mi strasznie się podoba. O, ten kwiatek jak tak jakby wisi na dół. Tu macie numer. Tutaj jestem przebrana w ogóle w coś innego, bardziej takiego ciemniejszego. Spodnie mam ubrane i do tego jest podkoszulek też w czarnym kolorze. Fajnie pasuje. Mój zegarek tak fajnie dodaje takiej elegancji, mimo że jest taka trochę nudna stylizacja, ale złotem, jeszcze jakiś złoty łańcuszek, jakby tak wiecie, ym, dodał, to w sumie będzie to fajnie wyglądało. Wiskoza sto procent, może troszeczkę domieszka bawełny. Rozszerzone nogawki, bardzo, bardzo mięciutki materiał. Na, na gumkę taką, taką szerszą gumkę. Także fajnie to się wszystko trzyma, kieszenie z obu stron. No i szybko i wygodnie. Chyba każdy tak lubi, nie?
Także tu nie ma co dużo mówić. Stylizacja wygląda tak, jak wygląda. Super fajna. Taka zwykła, ale fajna. Nie? Tak nieraz, tak dużo nie trzeba, żeby było fajnie. Ale rzeczywiście, zobaczcie, mm, biżuteria dużo daje do takiego nudnego stroju. Moje czerwone te
Altså der. Jeg har ikke prøvd alt nå på nå.
paznokcie.
Passa litt?
Tu łapcie numer do tych spodni szerokich. Podkładam tutaj głos, bo w przymierzalni obok mama ma problemy ze swoim synkiem i bardzo głośno do niego mówi, więc tu Wam pokazuję spódniczkę, którą chyba podobny print był na wiosnę. I tu właśnie Wam pokazuję, że tamta była taka bardziej rozkloszowana, a ta jest bardziej taka jakby przyległa ku bioder i lekko rozkloszowana na dole. Chyba kwiaty są też podobne, tło oczywiście czarne, to samo. To, co nie lubię w tej spódnicy, co daje też sens, że jest, to jest, yy, że to jest yy, sztuczny materiał, ale sztuczny materiał to jest chyba bardziej taki no, nieprzewiewny, więc w takiej spódnicy może być też ciepło, yy, cieplej na jesieni i, i nawet na zimę, także może dlatego. A koszulkę zatrzymałam z poprzedniej stylizacji i znalazłam, tak myślę, pasujący swetr do tej spódnicy. Za chwilę Wam przymierzę. Tu właśnie Wam przymierzam ten sweterek i właśnie Wam też tu opowiadam o tym, jak matka do tego syna tłumaczy mu, że nie wszystko można kupić, bo ten chłopiec znalazł, yy, i tu będę Wam na filmie pokazywała tą yy, case do telefonu, tą okładkę, nie wiem jak to się po polsku dokładnie nazywa. I on strasznie chce y, tą właśnie okładkę do telefonu i że ma mu kupić iPhone <laughs> do okładki, tak trochę na odwrót, no ale mniejsza o to. I ona właśnie mu tłumaczy, że nie wszystko można kupić tylko dlatego, że się podoba. No, ym, tu mówię Wam o tym sweterku, że sweterek, rozpięłam go, ale on stracił formę, on musi być zapięty, yy, no bo po prostu nieładnie wygląda. No i to jest właśnie ten kolor, on jest bardziej taki zgniły, butelkowy, ale nie, butelkowy nie, taki zgniły, zielony, ale ostrzejszy, a tu jest taki mocno, jakby na kamerze pokazuje, wypłowiały, taki nie jest i on jakoś ładniej wyglądał w rzeczywistości do tej spódnicy. No, więc to jest ten w sumie sweterek i ta spódnica jest naprawdę, bardzo mi się podoba. Uważam, że bardzo mnie zdobi, pasuje do mnie, bo rozkloszowane to mnie troszeczkę poszerzają, a ta jest fajna, przyległa taka, tylko że ona jest sztuczny materiał, a ja takich niestety nie lubię, szkoda, bo bardzo mi się podoba i no to chyba na tyle, to jest właśnie ten set. Numer do tego sweterka zielonego.
Numer do tej czarnej koszulki i numer do tej pięknej spódniczki. Tutaj mam ubraną znowu szmizjerkę jak tą, co chcę kupić, z tym czarnym. I wiecie co, ona jest podobna, tylko tamta ma takie spuszczone ramiona, ta już ma bardziej rękawki, bo to już jest jesienna kolekcja, jest bardziej zimno. Tu mam guzik odpięty, ale mm, trzeba, można zapiąć, wiecie, patrzcie, do samej góry. No, to też dużo daje sensu, dlatego że, no tak jak mówię, rzecz jest przeznaczona na te chłodniejsze dni. Fajne kolory. Nie mam nic takich czerwonych, także też to jest fajna opcja. To już jest na dzisiaj. Ta mama poszła z tym synkiem, z tym to się okazało, że to jest chłopiec. Wyszła z nim i dziewczynkę swoją córkę zostawiła tu w przymierzalni, bo ona przymierza ciuchy. No a ten chłopczyk przeszkadzał, także wzięła go już na zewnątrz. Jest spokój. Ym, a ja już kończę. Mam nadzieję, że się Wam film podobał. Jeżeli tak, to proszę o kciuka do góry, komentarz, serduszko. Jak wolicie. Będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Tu jest numer do tej szmizjerki. Pa!